Dzień dobry kochani, jedziemy dzisiaj szybciutko wam powiem, żeby nie rozgadywać się. Jedziemy teraz szybciutko popracować coś z BMW dzisiaj. Dzisiaj wymienimy olej. Zegarek jest, patrzcie, niezapomniany, nie zapomniałem. Wymienimy dzisiaj olej. Zamówiłem tam kilka rzeczy i dodatków takich do oleju, do paliwa, które zaraz zobaczycie, jak tam wejdziemy sobie dojedziemy sobie do firmy. I coś dzisiaj spróbuję popolerować, czy ten lakier w ogóle będzie udało się coś z niego wyciągnąć i będzie się udało go po prostu przywrócić do żywych. Powiem wam od razu tak, no co, powiem wam, co zamówiłem, zobaczymy, co tam przyjdzie. Olej, jaki zamówiłem, nie ma co ukrywać, bo będziecie to po prostu widzieć, że ani to nie jest żadna reklama, ani nic, po prostu ja taki zamówiłem, taki uważałem. Olej zamówiłem do tego samochodu Valvoline. Myślę, że większość ludzi chciałoby zobaczyć i oglądnąć i polecić pewnie i myślą, że najlepszy jest olej Motul. Nie mówię, że nie, każdy robi co uważa, każdy sobie wlewa co lubi. Ja myślę, że przy wymianie oleju w samochodzie co 10 tysięcy kilometrów możecie lać wszystko co chcecie. Byle był jakiś w miarę rozsądny ten olej, a nie jakiś byle co. Więc każda firma olejowa powinna być w porządku. Jeżeli słyszę jakieś tam opinie, że ktoś wlewa sobie olej, nalał sobie Motula i samochód wcześniej mu nie brał oleju, teraz, znaczy brał mu olej, teraz mu nie bierze i przez tego Motula po 300 czy 400 tysiącach kilometrów nagle się mu silnik wyleczył, no to w porządku. To bardzo się cieszę z tego powodu. Ja zamówiłem dzisiaj olej, przepraszam, Valvoline z normą LL01. Jest to norma bez DPF-a. Uważam, że były to dobre oleje, ponieważ miały dużo dodatków w sobie takich czyszcząco polepszających, pomagających w pracy silnika. Po prostu normy emisji spalin i normy w ogóle światowe potem niestety zmieniły to i te oleje teraz są już inne. Także do tego samochodu nalewam taki. Kupiłem tam jakiś dodatek też do oleju. Polepszacz. Taki cud miód. Pukankę, którą zrobię na pewno też przed wymianą. No i oczywiście wszystkie filtry, paliwo, olej, powietrze, kabinowy, do tego dodatek do paliwa, taki dodatek do czyszczenia wtrysku, zaraz wejdziemy, to zobaczycie dokładnie, jak to wszystko wygląda. Będziecie dokładnie widzieć, jaka to jest firma, jakie to są rzeczy. Jeżeli ktoś będzie chciał, może sobie takie coś zastosować. Jeżeli nie, kompletnie w ogóle nie trzeba brać tego pod uwagę. Myślę, że to wszystko, znaczy ja stosowałem to w wielu samochodach i naprawdę jest to w porządku. Czy pomaga? Nie da się tego odpowiedzieć jednoznacznie, nie robię żadnych doświadczeń jakichś takich bardzo profesjonalnych. Z mojego doświadczenia życiowego mi nie zaszkodziło, a działają te wszystkie samochody, z którymi miałem do czynienia. Nie ma z nimi większego problemu. W moich prywatnych samochodach wszystko to stosuję. Mam już, mogę powiedzieć, w samochodach duże przebiegi, bo przebiegi rzędu 350, 500 tysięcy to są już duże przebiegi, więc mogę coś o tym powiedzieć, tak mi się wydaje.
Zobaczymy, jak nam to dzisiaj wszystko sprawnie pójdzie. Do polerowania nie będę Wam dokładnie teraz mówił, jakich tam past i czego używam. Zobaczę w ogóle, co wyjdzie. I dopiero wtedy, <laughs> kiedy wyjdzie, no to wtedy będziemy mogli mówić potem. A to już w następnym jakimś odcinku powiem Wam, jakich używam kosmetyków i rzeczy, na których pracuję. Także dzisiaj temat olejowy, bo jest to bardzo ważne dla tego samochodu, ponieważ ani filtry, ani olej nie wiem, w jakim są stanie, kiedy był ostatni raz wymieniany, nie mam pojęcia, czy w ogóle kiedyś były. Myślę, że były. No samochód ma 20 lat, więc powinien mieć takie serwisy zrobione. No chociaż, no może ze 3, nie? <laughs> Powinno ich być więcej. Ale no na liczniku jest 187 tysięcy kilometrów, czyli według wszystkich prawideł olej powinien być wymieniony 19 razy. Według mojej normy. Ale według norm teraźniejszych, życiowych, jest szansa, że mógłby być wymieniony 5 razy. Bo teraz się wymienia oleje co 30 tysięcy, tak mówi producent. A niektórzy gdzieś ostatnio też gdzieś ostatnio już gdzieś mi przeleciało przez uszy nawet 50. Ho, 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 czyli nigdy. Super, kupujecie auto, jeździcie. Może tak ma być. Ja dzisiaj jestem pełen nadziei, że będzie wszystko w porządku, wszystko dobrze. Ten silnik naprawdę, uwierzcie mi, chodzi bardzo fajnie, już na tych wszystkich swoich starych olejach i tych wszystkich starych płynach. Jak dostanie to nowe, no to powinno się jeszcze bardziej polepszyć. Także już nie gadając znowu w powietrze, na waszą prośbę oczywiście jesteśmy teraz w poprzek, nie nagrywamy w pionie. Było niefajnie. No dobra, to teraz jest w poprzek. Tyle, nie rozgaduję się, żeby nie było, że znowu jedzie i gada. Idziemy robić, chodźcie. Idę szybciutko, bo przychodziły już jakieś zamówienie do BMki. Olej, filtry, takie rzeczy, więc idziemy. O kurde, tu jeszcze zamówiłem od Mike'a Tysona, zamówiłem, żeby Porsche przysłał. Jest. O kurczę, patrzcie, co się trafiło. Silnik od BMW. V8 to jest stara. Od E38, od 7. Słuchajcie, jest cały komplet gadżetów. To jest wszystko to, co będziemy teraz wlewać do BMW, czyli zalejemy go Valvoline'em. Tak jak powiedziałem, filtry z Filtrona, powietrze. Tu mamy paliwo, olej, podkładka pod śrubkę. Co jeszcze z takich dodatków? To jest właśnie szpilung, czyli to jest to, co ja używam do czyszczenia wtrysków. Ja to wlewam do puszki z filtrem, więc samochód przez chwilę chodzi kompletnie na tym sobie. To jest właśnie dwusiarczek, a nie, przepraszam, płukanka i dwusiarczek molibdenu. Rzecz, którą ja dodaję do samochodów, na pewno nie pogorszy pracy silnika, może tylko polepszyć. Także taki mamy olej Valvoline z normą LL01, to jest taka norma starsza do silników bez DPF-a i ma dużo dodatków, których potem zabronili i ja te oleje lubię. I już w takich olejach są właśnie dodatki typu właśnie jakieś tam takie dwusiarczki, takie rzeczy w tych olejach się już znajdują delikatnie. No i co, na pewno nie zaszkodzi. No i co, filtr kabinowy, tak?
Kabina zwykła, papierowa, bez węgla, bo zobaczymy w ogóle, jaka jeszcze będzie historia z tym samochodem, także to można zawsze wymienić, bo to bardzo się łatwo wymienia. I szybciutko. Także tutaj mamy taki zestaw gadżetów i zaraz wchodzę, wjeżdżam sobie na halę i zacznę to wymieniać. Ale jeszcze co tu mamy? Tu mamy taką specjalną jeszcze pukankę, w tym karnistrze trzymamy taką specjalną pukankę, zobaczcie. Ją się używa tylko w takich specjalnych przypadkach, ale no w tym przypadku jeszcze jest nieużywana, więc ją dzisiaj zostawimy, ale polecam. Fajna pukaneczka, działa. To jestem już 100% pewny, bo próbowany wiele razy. Także co, chodźcie, robimy z autem. To idziemy szybko, bo samochód już czeka. Silnik był odpalony. Troszeczkę się rozgrzał, żeby olej był bardziej rzadki. Za chwileczkę nalejemy mu tutaj tą pukaneczkę. No i zabieramy się do roboty, więc rachu ciachu i wjeżdżamy samochodem na halę, żeby coś popracować. A tu dalej brudno. Jeju, jeju. Ale już będzie za niedługo czysto. Ostatnie palenie na starym oleju. Ciśnie, gaśnie. Te żaróweczki z tyłu tutaj mnie denerwują z tego względu, że zgłaszają błąd. Po czym za chwileczkę jak się coś mrugnie jakimś światłem. O, już proszę, mrugłem długimi i znikło. I one się świecą. Jakaś taka pierdołka, czyli jak to zawsze od BMW. Szyba działa, super sprawa. Patrzcie, klima działa. Musicie mi uwierzyć na słowo, że działa, bo naprawdę działa. Trzeba by tutaj termometr skierować, żebyście mogli zobaczyć, ale uwierzcie mi na słowo, że działa. Trzeba tu jeszcze zrobić ozonowanie i będzie ok. Oj, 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 oj. Słońce dzisiaj tak razi, że po prostu nic nie widzę. Niby już jest wrzesień, a lato się robi z powrotem. Dobra, wjeżdżamy na podnośnik. Dobra, właśnie wróciłem po płukaneczkę, bo samochodzik już tutaj czeka. Taka z LIQUI MOLY, ja używam takich rzeczy i jestem zadowolony, także czy polecać, czy nie polecać, nie wiem. Każdy wybiera i robi to, co chce. Ja używam tego i jeszcze się w sumie nie zawiodłem, więc nie powiem złego słowa. I teraz tak. Jeżeli sobie poczytacie opis, tutaj na takiej płukance, to jest napisane, że wlać do silnika wysokoprężnego lub benzynowego 300 ml preparatu wystarcza do 6 litrów oleju, czyli w tym samochodzie nam wystarczy w zupełności, i pozostawić na pracującym silniku 10 minut na biegu jałowym, następnie wymienić olej. No i tak też zrobimy. Tak też tutaj się stanie. Także macie tutaj 100% pewności, że to zostanie. A widzicie, ja teraz muszę załatwić sobie znowu trzecią rękę, żeby to odkręcić. No i mamy płukaneczkę. Odkręcamy. Już sobie to troszeczkę musiałem pomóc, bo przecież to zawsze trzeciej ręki brakuje. I proszę bardzo, nie bójcie się. Normalnie sobie wlewamy.
Nic się nie powinno stać. A jak się stanie, to zawieziemy samochód na złom, bo też po to był, tak? Myślę, że będzie dobrze. I idziemy teraz zapalić motor. Niech sobie pochodzi 10 minut. Już go tutaj strykniemy. Proszę bardzo. Widziałem tylko, że buteleczka tam spadła, ale nie poleciała nigdzie. Dobra, także 10 minut dajemy mu, niech on sobie tutaj pochodzi i wracamy, wjeżdżamy na podnośnik, robimy dalej. Dobra, teraz szybciutko filtr oleju, który jest tutaj w takiej metalowej, plastikowej, przepraszam, puszce. Odkręcamy tylko taki kaptur, wyciągamy, wkładamy nowy i tyle. W BMW jest bardzo fajny, łatwy dostęp, szczególnie w tych starszych. Nowy olej, filtr paliwa, powietrza i koniec z pracą. Taki mamy specjalny lejek, żeby nie lać po silniku, po plastikach, tu po płycie.
Teraz tak, do BMW wchodzi 5 litrów oleju do tego silnika, ale my mamy dolać jeszcze ten dwusiarczek molibdenu, gdzie jest go 300 ml, także nalejemy pełną czwórkę, wlejemy to i zobaczymy na miarce, ile nam jeszcze zostało do wlania, bo mamy czwórkę kupioną taką, bo takie były, i litrówkę osobno. Także tą litrówką będziemy mogli sobie spokojnie dozować i dokładnie dolać oleju, żeby nie lać po prostu na pałę i nie wlać za dużo. Lepiej wlać za mało, bo zawsze można dolać niż za dużo, co nie? Dobrze, proszę bardzo, przez nasz elegancki lejek wlewamy sobie olej pyszny, piękny miód do silnika. To od razu po takim zabiegu możecie być pewni, że silnik inaczej pracuje. Jaki by to nie był, może być nawet jakiś byle jaki najtańszy, ale jak jest nowy, to jest nowy. Ja akurat tutaj wlewam taki, tak jak powiedziałem wcześniej, w innych samochodach zacząłem wlewać Shell. Tak jak powiedziałem, bardzo dużo ludzi lubi Motul. Każdy wlewa co lubi. Chciałbym kiedyś spróbować olej taki nieznany jakiś. Bardzo chciałbym spróbować oleje amerykańskie. Podobno są bardzo dobre, u nas w Polsce ciężko kupić. Chciałbym spróbować na przykład jakiegoś Gulfa, jakiś Pennzoil, chciałbym spróbować na przykład Rowe, dobrze się mówi Rowe? Nie wiem dokładnie, Rowe chyba, ten niemiecki olej. Nie miałem takiej okazji, więc nie mogę się wypowiedzieć. Proszę bardzo. Czwóreczka pękła, pusto, wszystko wlane. Także z olejami to jest. Ja wychodzę z założenia, co kto lubi, dobrać tylko sobie normy do swojego samochodu i olej trzeba wlewać co kto lubi. Ważne, żeby był świeży i żeby miał normy do danego samochodu. I powinno być dobrze, także nie ma też co przesadzać i cudować. Już wlewamy teraz ten elegancki dodatek. Co to jest? Dwusiarczek molibdenu. Dodatek do oleju silnikowego, który zmniejsza tarcie w silniku, wypełnia mikroryski powstałe na gładzi cylindrach i wszędzie tam dookoła w silniku. No i ogólnie ma poprawiać pracę silnika, więc na pewno nie zaszkodzi. Tak jak powiedziałem, ja dodaję często, no dodaję do moich samochodów już przy dużych przebiegach. Na pewno nie zaszkodzi. Troszeczkę trzeba tutaj wymieszać. Rachu ciachu. I co? I lejemy. Taki ciemny bardzo.
Proszę bardzo. Jest. Czyli mamy silnikowo sprawę załatwioną. To powlewane. Teraz zostaje nam filtr paliwa. Tutaj zabieramy się teraz za filtr paliwa. Nasadka numer 30. Dosyć duża. Oczywiście 25 Newtonów tutaj jest siła dokręcania. Dobra, tutaj już wyciągnąłem to strzykaweczką sobie. Możecie uwierzyć, więc wsadzam palca, palec suchy, czyli jest tu całkowicie pusto. I teraz LIQUI MOLY DIESEL SPULUNG. Boże święty, to ja tu jakąś reklamę chyba robię niepotrzebną. Ale trudno, no ja to zalewam, to co mam zrobić? Co wam mam powiedzieć, że nalewam wody? Albo że nie nalewam nic? Jak nalewam? No więc tak. Ropę, którą tutaj wyciągnąłem z tego, zaraz wam pokażę, bo taki normalnie żurek, lekko grzybowy żurek. Po prostu bardzo ma nieładny, mętny kolor. Zaraz zobaczymy jeszcze pod światło. No nie podoba mi się. Jest pewnie mocno stara. W porównaniu do tego, co mam tutaj w puszce, to w puszce to mam po prostu wodę. Przepiękną, czyściutką. Ale na tym będą pracowały wtryski teraz. Czyli będą chodziły sobie na takim czyściutkim, pięknym ulepszaczu. No, zobaczę, żeby nie było go za dużo, ale jest ok. Możemy sobie spokojnie nalać całe. Bez problemu nam wejdzie. Już Wam powiem, ile tego było. Sekundeczkę. On sobie musi to zassać. Brawo. Superosko. Pół litra. 500 ml. Także jest ok. Składamy, zakręcamy i próbujemy odpalić auto. Jeszcze musimy oczywiście przed odpaleniem sprawdzić olej. W tym momencie miarka pokazuje nam pełny stan. Popatrzcie, cała jest. Ale jak odpalimy samochód, olej się rozejdzie, pompa gdzieś pociągnie, rozprowadza po całym silniku, ten stan się zmieni i będziemy musieli jeszcze dolać. Także idziemy odpalić, ale odpalimy na razie na nowym oleju. Zobaczymy, jak nam chodzi silniczek. Poczekajcie, żeby to było tu ładnie słychać, byłoby dobrze, co nie? Myślę, że może będzie.
Nic się nie powinno wydarzyć. Nie powinno stukać. Powinno być fajnie. A jeszcze czekajcie, zerkniemy pod samochód, czy się nie leje olej pod samochód. Czy nie nalaliśmy pod samochodem? No, nie leje się. To zamknięte, to zamknięte, można palić. Uwaga. No i działa. Ciśnienie oleju zgasło w momencie, kiedy słyszeliście ten taki, myślę, że było słychać, taką troszkę inną pracę silnika nagle. W tym momencie zgasło ciśnienie, świeciło się jakieś dobre 3-4 sekundy, ale myślę, że będzie naprawdę wszystko w jak najlepszym porządku. To jak na razie idzie nam tutaj z górki. Ok, ja troszeczkę tu rozmontowałem, bo do filtra powietrza musimy rozmontować, tak jak widzicie, praktycznie pół silnika. Wygląda to strasznie przerażająco, ale jest bardzo łatwo. To są wszystkie elementy, które trzeba było tutaj rozmontować. Przy okazji filtr kabinowy, który jest na podszybiu, strasznie brudny, niewymieniany chyba nigdy w życiu. Ogólnie takie tam gadżety w nim sobie leżą. Trzeba to wszystko wyczyścić i wymyć. Obudowy wszystkie do rozłożenia i tak w ten sposób dostajemy się do filtra powietrza. Tutaj filtr powietrza, który był w tym samochodzie, nie jest w najgorszym stanie. Także jeszcze mógł sobie spokojnie zostać. Wygląda, jakby było naprawdę na nim bardzo mało kilometrów. On jest tutaj w tym miejscu umiejscowiony. Zakładam teraz nowy. Tu wszystko suche, w miarę w dolocie, wszystko fajnie. Powiem wam, że całkiem obiecująco wygląda ten silnik i myślę, że będzie z nim tylko dobrze. Także zakładam filterek, składam to wszystko do kupy. Tak jak powiedziałem, może to groźnie wygląda, bo tutaj wygląda, jakby silnik był rozebrany, ale naprawdę na pierwszy raz możecie to śrubka po śrubce, śrubka po śrubce sobie naprawić, bo BMW naprawdę się rozbiera i składa jak z klocków, także bez najmniejszego problemu pod domem kilka tylko narzędzi podstawowych i możecie sobie bez najmniejszego problemu to zrobić. Ja składam. Dobra, tutaj szybciutko wszystko już poskładane. Także jak widzicie, zegarek ściągnięty, ponieważ musiał być ściągnięty z tego względu, że tutaj tam ta ostatnia śrubka jest najbardziej uciążliwa, trzeba tam głęboko wsadzić rękę, żeby ją zakręcić, taka śrubka od osłony. I to może sprawić wam największy problem, ale to wszystko jest na wcisk, nie ma się czego bać. Tutaj są 4 śruby do tego, to się odkręca po prostu tak delikatnie, tylko tak pstryk, pstryk i samo to wychodzi. Także uwierzcie mi, naprawdę wszystko to też się odpina szybciutko, to wszystko wychodzi bardzo fajnie, BMW się bardzo fajnie naprawia. Filterki wymienione, czyli powietrze, paliwo, olej, olej w silniku. No co, dodane jakieś dodatki, płukanki, wszystko zrobione, wszystko zebrałem tutaj, żeby wam pokazać.
To był filtr kabinowy. Jak widzicie, dosyć mocno brudny. Filtr powietrza całkiem w porządku. Tą skarpetkę z filtra ja od razu zawsze ściągam, wyrzucam, żeby to tak było jakoś więcej powietrza, bo to ja nie wiem, skarpetka. No ja nie używam skarpetki. Olej, jak widzicie, jest nalany ten, pusta paczka. Filtry, olej i paliwo są w śmietniku, więc nie mogę Wam pokazać. Są tam w zlewce, bo po prostu były brudne. Można sobie od razu szybko spisać numery, nie musi to być filtr, możecie sobie kupić całkiem co innego. Takie są numery tych filtrów, bez problemu. E46 2 litry, 136 koni i to, co kupicie, na pewno Wam wejdzie. Pusta puszka dodatku do oleju, pusta puszka szpilunga do czyszczenia wtrysków, pusta puszka płukanki. Ropa, którą wyciągnąłem z filtra paliwa, już Wam pokażę mniej więcej, jak ona wygląda. Wygląda jak żurek grzybowy, tak jak powiedziałem, bardzo, bardzo źle i nieładnie. Na dole widać jakieś pełno jakiegoś syfu. Po prostu aż jestem w szoku, że jest tak źle. Ale w tym momencie już jest wszystko nowe. Filtr był taki bardzo mocno brudny, ale teraz jest nowy filtr. Dodatek dolany, więc powinno być wszystko w porządku. Litróweczka, jeszcze tutaj zaraz sprawdzimy poziom oleju. I co? No mamy sprawę załatwioną. Tak naprawdę trwało to wszystko. No tutaj akurat jest warsztat, jest dostęp na narzędzie. Możecie zrobić to pod domem. Myślę, że... Znaczy z filtrem, znaczy z wymianą oleju w domu to tak nie bardzo może. Ale czy filtr powietrza, czy nawet filtr paliwa można sobie to ogarnąć. I myślę, że godzinka czasu powinna Wam wystarczyć w zupełności na wymianę oleju. To chyba zapraszam Was do jakichś warsztatów, żebyście nie robili tego pod domem, bo to niezbyt dobry pomysł, szczególnie teraz w tych czasach, kiedy chyba nie powinno tak się robić, ale to już ja się tu nie wypowiadam. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. No i tyle. Składam ostatnie, tutaj jeszcze uszczelka, ostatnia przykrywka. Wyjeżdżam, tyle. Samochód idzie do polerowania. Spróbujemy polerować lewy bok na początek. No i dalej, dalej, dalej. Do roboty trzeba robić wszystko, żeby działało. Brakuje czasu, ale no trzeba robić. Tyle. Chodźcie, zabieramy się do dalszej pracy.